Chevrolet Astro, dziewięćdziesiąty czwarty rok, silnik cztery trzy V sześć, wersja Starcraft. Wiele lat temu sprowadzony z Japonii. Te plamy tutaj to jest ocynk, ponieważ biały kolor w tych samochodach jest dosyć cienki i szybko odpryskuje. Na szczęście ten samochód nie koroduje, więc o tyle dobrze. Tutaj wyjęte są, wyjęty jest z niego drugi rząd foteli, ponieważ chciałem wam pokazać, że w tym modelu można wyjąć drugi, drugi rząd, a na zdjęciach zobaczycie resztę. Sticker Vanalley być musi. Ale zajrzymy do środka. Typowo wszystko w skórze i w drewnie. Sterowanie kanapą, sterowanie oświetleniem. Elektroniczna deska.
Muzyczny spektakl, na który składają się piosenki z repertuaru Maneo w wykonaniu studentów Akademii Teatralnej, dobrze znane utwory w nowych aranżacjach.
Przebieg jakieś sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów i może być prawdziwy. W tej chwili wszystkie żaluzje w oknach są zaciągnięte po to, żeby pokazać, że w środku można uzyskać trochę intymności. Teraz kanapa. Slajd, czyli przesuwamy przód, tył, a tu jest rozkładanie. Więc uwaga. Najpierw slajd.
Rozkłada się do całkiem sporego łóżka. Tam ta jedna część po prostu w tym momencie chyba się nie, nie mieści. O. Zagłówki trzeba wyjąć i wtedy ona się rozłoży. Ja teraz tego nie zrobiłem. Tak to wygląda. Czy podświetlenie będzie widać? Spróbujemy. O, jest nawet. Jest trochę schowków. Miejsce na telewizor. Był kiedyś jakiś kineskopowy. O. Zwykle ludzie w tym miejscu układają sobie, znaczy wkładają sobie jakiś nowy L C D z D V B T, aby móc oglądać telewizję. A ewentualnie coś na D V D. Każdy schowek jest oświetlony. Tutaj zwykle w tym miejscu było na przykład magnetowid. Czasami można było znaleźć, no to jeszcze kable są, czasami można było znaleźć Nintendo. Pamiętajcie, że te samochody były robione na, na zamówienie, więc poniekąd to, jak wyglądają, e, zależało głównie od właściciela, a właściwie od nowego właściciela samochodu. Także jeszcze lata dziewięćdziesiąte No, taki fajny styl. No, wszystko w drewnie, w takim prawdziwym drewnie. To nie jest plastik. Hej. Chodzi. Ładna V sześć. Tu jest kolejny panel do sterowania fotelami, znaczy kanap-, kanapą, żeby, żeby nie chodzić tam na przód, tylko, tylko na spokojnie sobie sterować tutaj, tak? Jedzie. Jedzie. Rozkłada się. Rozkłada się. Tu z kolei są elektryczne fotele. Także nawet dla wysokiego gościa, takiego jak ja, ja mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, dopasowanie tutaj nie robi problemu. Wszystkie klawisze podświetlane. Tu już jest zamontowany jeden fotel, żebyście widzieli, jak to wygląda. Jest też drugi fotel zamontowany, więc można sobie siedzieć przodem do siebie, pięć osób. Te dwa fotele nie są obracane, z racji, iż jest tutaj elektryka foteli, więc myślę, że producent nie chciał, właściwie chciał zapobiec urwaniu kabli. Teraz już rozłożyłem to tak maksymalnie, jak się to tylko dało. Widzicie, pod, pod, zagłówki są z tyłu. Dzięki temu kanapa rozłożyła się całkowicie.
Więc zaraz zobaczymy. Tak. Jak sobie leżę? Hm. Leżę sobie tak. Czy fajnie? Fajnie. A może odwrotnie? Tak, jest dobrze. Więc tak wygląda długie łóżko w Astro. I gdyby je troszeczkę inaczej zamocować tutaj, to, to dałoby się je na tyle wsunąć, żeby, żeby zamknąć drzwi. Ok. Tak to wygląda złożone na swoim miejscu. Zajmuje to krótką chwilę. I mamy fajny, wygodny samochód. Dziękuję bardzo. Zapraszam do komentowania. Zapraszam do zakupu. Zapraszam do ogłoszenia. Cześć. Dziękuję za uwagę. Hej.